W tej inwestycji każdy kawałek zieleni jest dla nas cenny. Chronimy każde drzewo, chronimy każdy fragment łąki. Specjalnie zaplanowaliśmy budowę tak, aby ochronić jak największe płaty zieleni, aby one od razu stanowiły część ogrodów i tak, aby nie naruszyć terenów wspólnych, w których będą wszyscy korzystać. Staramy się zachować ten naturalny, przepiękny krajobraz i wkomponować wszystko to, co ma służyć przyszłym mieszkańcom w to otoczenie. Tak, aby można tutaj było znaleźć ciszę, spokój i naprawdę kontakt z prawdziwą, prawdziwą przyrodą. W ogrodzie, w którym zachowujemy stare drzewa, możemy od razu rozwiesić hamaki, możemy zbierać grzyby, możemy cieszyć się cieniem w upalny dzień. Jest to olbrzymia wartość, żeby takie zadrzewienia odtworzyć z drzew kupionych w szkółach, trzeba by było wyłożyć olbrzymie pieniądze. Tutaj mamy takie drzewa na prawie każdej działce od razu w pakiecie.